Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dziś porównamy dla Państwa dwa dosyć ciekawe auta. Każde oczywiście wyposażone w instalację gazową. Dlaczego wyjątkowe? Bo każdy to model hybrydowy, jednak na tym podobieństwa się kończą. Pierwszym autem będzie Toyota Prius z dwa tysiące jedenastego roku. Popularny przedstawiciel hybrydowego segmentu, który obecnie jest niezwykle popularny na taksi, tak jak prezentowany model. Pod maską pracuje silnik spalinowy rzędowy, czterocylindrowy o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra oraz elektryczny. Cały zestaw generuje sto trzydzieści sześć koni mechanicznych. Po przeciwnej stronie będzie Lexus R X czterysta pięćdziesiąt, również w wersji hybrydowej. Jednak tu pod maską po-, pracuje potężny silnik V sześć o pojemności trzy i pół litra. Do tego znajdziemy tu silnik elektryczny. Cały zestaw generuje ogromną moc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych. Jest to auto po prostu luksusowe, ogromne w środku, a dzięki ogromnej mocy dwóch silników daje niesamowite wrażenia z jazdy. Toyota Prius spala około pięciu litrów benzyny w mieście oraz sześciu litrów gazu na sto kilometrów. Zakładamy ceny benzyny na poziomie cztery złote dziesięć groszy oraz L P G na poziomie złote osiemdziesiąt. Dzięki temu na każdym tysiącu kilometrów Toyota zaoszczędzi sto dwadzieścia złotych. Czy Lexus przebije Priusa? Ze względu na większą masę i dużo większą moc oraz silnik V sześć zdecydowanie tak. Lexus w mieście spala około jedenastu litrów benzyny na sto kilometrów, a gazu spali około litrów dwunastu. Przy takich samych założeniach cenowych koszt pokonania tysiąca kilometrów na benzynie to czterysta pięćdziesiąt złotych, natomiast na gazie dwieście dwadzieścia. Dzięki temu hybrydowy Lexus zaoszczędzi aż dwieście trzydzieści złotych. Biorąc pod uwagę, że są to auta hybrydowe, oszczędności są naprawdę powalające. W przypadku Toyoty Prius zamontowaliśmy sprawdzony zestaw B R C Sequence trzydzieści dwa z podłączeniem pod O B D. Jest to włoski set dedykowany do tego modelu, a także dedykowany do aut czterocylindrowych. Pod osłoną silnika mamy wtryskiwacze B R C, następnie mamy filtr fazy lotnej oraz filtr fazy ciekłej. Reduktor jest na pierwszy rzut oka niewidoczny. Zestaw B R C to sprawdzona jednostka, która doskonale współpracuje z tym autem i z tym silnikiem. W Energy Gaz Polska montowaliśmy L P G także do praktycznie nowych Priusów, tam również trafiała instalacja B R C. Wydajne komponenty pozwalają cieszyć się jazdą na gazie, bez utraty mocy i bez problemów typu szarpanie czy falowanie obrotów. Co znajdziemy pod maską Lexusa? Również zestaw od B R C, jednak zupełnie inny, bo dedykowany do aut sześciocylindrowych. Czym różni się ta instalacja? Po pierwsze mamy tu sześć wtryskiwaczy zamiast czterech. Dodatkowo mamy tutaj dwie listwy wtryskowe dedykowane do silników w układzie V sześć. Instalacja do silnika V sześć to zupełnie inny zestaw niż standardowy S Q trzydzieści dwa do aut czterocylindrowych. Tu dobór odpowiednich komponentów jest kluczowy, ponieważ duża moc auta i silnik V sześć wymagają elementów najwyższej jakości.
Pomimo faktu, że mamy tutaj auta hybrydowe, z L P G generują one jeszcze większe oszczędności. Każdy z silników jest w technologii wtrysku pośredniego, dzięki czemu montaż renomowanej instalacji L P G jest wykonywany w niezwykle niskiej cenie. Instalacja do Toyoty to koszt jedyne trzy tysiące sto złotych, a w przypadku Lexusa będzie to cztery tysiące dziewięćset złotych. Biorąc pod uwagę, jak tanio pokonujemy kilometry dzięki L P G, cena jest niewielka, a zysk wręcz ogromny. Dlatego jak najbardziej warto założyć L P G do każdego z tych aut. A my zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaż i serwis L P G oraz do lajkowania i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy.